Dobry wieczór, witam na pomeczowej konferencji prasowej w ten piątkowy wieczór. Trzecia kolejka Orlen Basket Ligi, Anwil Włocławek, AMW Arka Gdynia, zwycięstwo gości 108-98 i przedstawiciele gości na dzisiejszej konferencji, trener pan Mantas Cesnauskis i doskonale Państwu znany Kamil Łączyński. Kamil, zaczniemy oczywiście od Ciebie, poproszę mikrofon i parę słów po tym meczu. Gratulacje.
Dobry wieczór. Zacznę od podziękowania za przyjęcie. Jak mnie przyjęli kibice, było to niezmiernie miłe i bardzo dziękuję za tą owację w trakcie prezentacji. Zawsze jest miło, jak się docenia to, co się robi. Także jeszcze raz dziękuję uprzejmie. Jeżeli chodzi o mecz, kto by pomyślał, że <laughs> stojąc w korkach, jadąc z Gdyni 4 godziny na mecz, my tak zaczniemy. Trochę się w szatni gdzieś tam między sobą obawialiśmy, że ruszy ta maszyna, ale może być jak z dieslem, czyli ono troszeczkę, ta pierwsza kwarta może nie wyglądać tak, jak byśmy chcieli. Natomiast no, pierwsza kwarta była, myślę, że fenomenalna w naszym wykonaniu. 33 punkty w ataku zdobyliśmy. Szczerze mówiąc, Anwil nie mógł zdobyć punktów z zagrywek, z gry, albo zdobywali z rzutów wolnych, albo gdzieś tam wariackie rzuty 1 na 1 im wpadały. Także naprawdę zaczęliśmy z wysokiego C, a potem kontynuowaliśmy to dobre spotkanie i myślę, że 37-26 wygrana gra na tablicach, 30 asyst grze w meczu wyjazdowym. To są niebywałe cyfry i to jeszcze wszystko przy 60% skuteczności z gry i 11 tylko stratach, więc no, naprawdę bardzo dobre zawody w naszym wykonaniu. Myślę, że każdy pokazał się z dobrej strony, każdy zawodnik zrobił to, co do niego należało. Byliśmy naprawdę bardzo dobrze taktycznie przygotowani na zespół z Włocławka i w dużej mierze wyłączyliśmy ich najsilniejsze strony. I gdyby nie ta czwarta kwarta, w której troszeczkę już chyba odliczaliśmy czas do końca i popełniliśmy zbyt dużo strat, no to ten wynik mógłby być jeszcze bardziej okazały. Ale nie ma co narzekać, początek sezonu 2-0, ale musimy twardo stąpać po ziemi, bo to są dopiero dwa mecze. Myślę, że jakby to było 12 albo 22 kolejki za nami, to można by było mówić, że tu jesteśmy, walczymy o coś więcej. Na razie niczego nie wygraliśmy, mamy dobry bilans, ale za tydzień jest kolejny mecz i znowu trzeba pokazać się z mocnej strony. Dziękuję.
Dziękuję, Kamil. Czy mamy pytania do zawodnika?
Marku?
Szubskie Porte WLC, no troszkę ciężko się przyzwyczaić takiej koszulce, Kamil, ale to tak całkiem poważnie. Przechodząc do pytania, chyba pierwsza kwarta was po prostu tak troszkę mentalnie ustawiła, mam wrażenie. Co o tym sądzisz, że to Anwil po prostu to tak troszeczkę Anwil poluzował w obronie i byś pewności siebie nabraliście?
Tak jak powiem. No można tak to nazwać, że poluzował w obronie. Cieszy mnie to. Mam nadzieję, że każdy przeciwnik będzie z nami tak luzował w obronie. Mamy świetnych strzelców. Jeżeli Kuba Garbacz otwiera mecz dwoma, trzema trójkami z rzędu i to wtedy wiadomo, że ta obrona się rozszerzy, bo już przy Kubie muszą stać blisko i łatwiej było nam potem grać te pick and rolle. Naprawdę słowa uznania dla każdego gracza, ale dzisiaj Luba Kresimir zagrał świetne zawody, rozrzucając te piłki na short rollu, rozrzucając i dobrze stawiając zasłonę, a potem rolując do kosza. Mówię, byliśmy bardzo dobrze przygotowani taktycznie, wiedzieliśmy, że ta obrona ice na bokach, czy spychanie troszkę i contain albo weak na topie, wiedzieliśmy, jak to atakować, a na końcu trzeba było trafić, a my trafialiśmy dzisiaj i to się liczy.
Dziękuję, Michał.
Michał Nagler, Radio Basket. Kamil, ja chciałem Ciebie zapytać o ten powrót do Włocławka. Jak bardzo inny to był sentymentalnie i właściwie mentalnie powrót do Włocławka niż ten, kiedy wracałeś w sezonie 19-20 ze Śląskiem?
Jejku, już nie pamiętam, jak to wtedy było. No, na pewno wracając ze Śląskiem do Włocławka, to wiemy, jakie to są mecze i jaka jest historia między tymi dwoma klubami, więc no, było to mocne przeżycie. Natomiast i wtedy, i teraz byłem przyjęty przez kibiców z szacunkiem i była ta owacja na stojąco. No nie była to łatwa noc dzisiaj. Gdzieś tam o tym myślałem, o tym meczu i rozgrywałem te wszystkie akcje kwarta po kwarcie w głowie sobie, natomiast no, ja mówię tak, dopóki nie mam stroju meczowego na sobie, to gdzieś ta nerwówka jest. Jak już się wchodzi na rozgrzewkę, już zakłada się ten strój, to jest się w takim środowisku, które zna się od lat i wtedy robi się pewne rzeczy naprawdę z automatu.
Dzięki.
Dziękuję.
Dziękuję. Dziękuję, Kamil. Gratulacje jeszcze raz.
Karol, nie będę dawał wywiadu, także jak chcesz, to pytaj teraz, nie? <laughs> Dziękuję, dobranoc.
Dziękujemy. Trenerze, oddaję głos.
Kamil dużo powiedział. Dobry wieczór wszystkim. Kamil już dużo powiedział, dużo mądrych słów. Trzeba cieszyć się tylko, naprawdę przyjechaliśmy bardzo skoncentrowani na ten mecz i jak widać, że wyszedł nam mecz naprawdę dobrze. Oczywiście możesz przyczepić się do obrony Anwil Włocławek, 100 punkt, 98 u siebie trafionych i nie pamiętam jako trener, kiedy byłem taki mecz, prowadziłem taki mecz, taka strzelanina była. Ale cieszę się, że my przerzuciliśmy Anwil Jak każdy zawodnik dał z siebie wszystko, kto był na boisku, ten robił dzisiaj robotę, widzieliśmy, byliśmy pewni siebie i to mnie bardzo cieszy. Cieszy asysty, 30 asyst, to super wynik. Widać, że jak piłka chodziła u nas, nie była takiej selfish gry, była z jednej strony na drugą stronę. Piękna koszykówka dzisiaj w ataku. Cieszy bardzo zbiórki, wygraliśmy 37-26, też to jest w tej lidze bardzo ważne. Oczywiście chciałem pogratulować też Anwilowi, walczyli, 98 punktów stracili, rzucili, ale nie starczyło tego. I oczywiście dla Kamila to było, ja wiem, jak ważny mecz dla Kamila to był i brawo, że ustał to i kontrolował tą grę, kontrolował tempo, brawo dla niego, oczywiście dla wszystkich, ale specjalnie dla niego, bo ja pamiętam, kiedy po dużo lat, kiedy grałem w Słupsku i pojechałem do Zielonej Góry, do Zielonej Góry grać i przyjechałem z powrotem pierwszy raz do Słupska i pamiętam, jakie emocje w sobie miałem i wiem, co on czuł, ale brawo dla niego. Dziękuję.
Dziękuję, trenerze. Czy mamy pytania do pana trenera? Karol?
Dzień dobry, trenerze. Ja od razu pozwolę sobie zadać dwa pytania. Po pierwsze, gratuluję zwycięstwa na trudnym terenie, ale jak trener przekonuje zawodników do tego, żeby to nie była selfish gra, jak to trener nazwał, a po drugie, jaki był plan na Anwil? Kto w waszym raporcie scoutingowym był najwyżej w kontekście zatrzymania? Dziękuję bardzo.
Najwyższe zatrzymanie, oczywiście Anwil, jak mówiłem przed meczem na wywiadzie do telewizji, że Anwil ma 5-6 zawodników, którzy sami, każdy może zadecydować o meczu i każdy może spokojnie rzucić 20 punktów i wygrać sam. To było bardzo mocno przygotowaliśmy personalnie do zawodników. Oczywiście to są bardzo ataku utalentowani zawodnicy, którzy ciężko jest zatrzymać, ale cieszę się, że my podjęliśmy tą walkę i przyszliśmy bardzo skoncentrowani w ataku i to był ten klucz. Widzieliśmy, jak oni będą bronili na wideo, było pokazywane, trenowaliśmy też ich zagrywki i wiedzieliśmy, jak ich atakować. I dzisiaj ten plan moim zdaniem naprawdę działał. Naszych dwóch rozgrywających, którzy z Kortnerami i Kamil, to 12-10 asyst, dwóch zawodników 22 dwie asysty, to znaczy, że rozrzucali te piłki i tak chcemy grać po prostu. Nie chcemy takiej samolubnej koszykówki grać, chcemy grać, bo mamy też utalentowanych graczy w ataku i po prostu każdy może dać coś od siebie i po prostu nie chcemy grać samolubnej koszykówki, chcemy, żeby ta piłka chodziła, na to zwracamy bardzo mocną uwagę i jak dzisiaj pokazaliśmy, to działa i to wykonywaliśmy.
Dziękuję, trenerze. Marku, proszę bardzo.
Marek Szubski, Portal WLC. Trener wspomniał o asystach, ale na zbiórkach również przewaga wasza wyraźna. Czy tam trener przed meczem nie szukał słabych punktów właśnie pod koszem?
Oczywiście.
Oczywiście skuteczność była z zawodu, ale jednak pod koszem było widać też tą przewagę.
Mhm. Nie wiem, jeśli oglądaliście nasz ostatni mecz, mieliśmy bardzo duży problem z zebraniem piłki w obronie z Ostrowem Wielkopolskim i bardzo na to zwracaliśmy uwagę. Parę męskich rozmów było z zawodnikami, którzy są odpowiedzialni za zbiórki i dzisiaj oni pokazali naprawdę charakter i tak chcemy, bo tej lidze, jak ja zawsze mówię, kto wygrywa zbiórkę, nie wiem, może 90-80% wygrywasz mecz, jeśli wygrywasz zbiórkę.
Dziękuję, trenerze. Jeszcze mamy? Proszę bardzo.
Czy trener zgodzi się ze mną, że dzisiaj Jakub Garbacz to grał jak taki strzelec z Euroligi, naprawdę za grube dolary, bo wychodził na pełnym sprincie po zasłonach? To są bardzo trudne rzuty, ale widzę, trenerze, u niego dużą pewność siebie. Jak trener go postrzega?
Ja buduję tą pewność siebie. Ja chcę od niego takiej gry, oczywiście to jest 7, 8, 7 za 3, to jest niesamowity wynik i wiemy, że to jest bardzo ciężko do powtórzenia. Oczywiście życzę, że on to powtórzył każdy mecz, ale to jest bardzo ciężko, ale ja jego, jak mówiłem, bardzo chciałem w swoim zespole mieć, wierzę w niego i dalej będę wierzyć. Wiem, jaki to jest zawodnik, tylko tutaj moim zdaniem parę lat zapomnieli, co to jest za zawodnika, spróbujemy go zbudować taki, jak był parę lat dobrych temu.
Dziękuję.
Proszę bardzo, ostatnie pytanie.
Jeszcze chciałem trenera zapytać, bo bardzo ciekawy skład trener stworzył, kapitał ludzki w Gdyni. Jakie założenia są na ten sezon, jakie oczekiwania?
Założenie, jak zawsze mówię, wygrać najbliższy mecz. Bo założenie, każdy to łatwo powiedzie, że jest to założenie, nie wiem, play-off, pierwsza czwórka, ale to 16 zespołów są w tej lidze i każdy chce być w play-offie, tak? To nie oszukujemy się i moim celem jest każdy wygrany mecz. Wygraliśmy dwa, nie trzeba spać na laurach teraz i myśleć, że coś wygraliśmy, jakiś medal albo coś, tylko ciężko pracować, zrobić znowu wideo, znowu zobaczyć nasze błędy, ciężko pracować i za tydzień mamy znowu dla nas najważniejszy mecz.
Dziękuję bardzo, trenerze. Jeszcze raz gratulacje.
Dziękuję.
Wracajcie bezpiecznie do domu.
Dobry wieczór.
I dobry wieczór ponownie. Tym razem część konferencji poświęcona gospodarzom. Przypomnę wynik 98-108 dla zespołu z Gdyni. Trener pan Grzegorz Kożan i kapitan zespołu Michał Michalak będą komentować to spotkanie tuż po jego zakończeniu. Zaczynamy od Michała. Proszę o twój komentarz, Michał.
To jest na pewno ciężka porażka, biorąc pod uwagę całe spotkanie. Zaczęliśmy, jest słabo przede wszystkim na przestrzeni całego spotkania defensywnie, tracąc 108 punktów u siebie, ciężko wygrać spotkanie. No, daliśmy się otworzyć strzelcom na początku meczu, najlepszym strzelcom drużyny Arki i to w pewien sposób dało im rytm w ataku, gdzie w pierwszej połowie zdobyli ponad 60 punktów.
Reasumując, no, na pewno mieliśmy założenia do realizowania w obronie naszego systemu, ale na przestrzeni całego spotkania popełnialiśmy dużo błędów takich mentalno-taktycznych, można powiedzieć, które pozwalały im na otwarte pozycje, które dobrze egzekwowali też na przestrzeni całego meczu grali płynnie, dobrze w ataku, też o tym świadczy no, liczba asyst, 30 asyst w tym spotkaniu. My nie mieliśmy problemu po atakowanej stronie boiska, ale na pewno obrona jest czymś, co możemy, musimy i powinniśmy zrobić lepiej. Też no, ciężko usprawiedliwiać, no jest to nasze drugie spotkanie w lidze i na pewno budujemy od początku to wszystko i no, może lepiej w tym momencie taki mecz, i który będzie dla nas pewną lekcją i wyciągniemy z niej wnioski w następnych spotkaniach, grając dużo lepiej.
Dziękuję, Michał. Marku, zaczynasz, proszę bardzo.
Marek Szubski, portal WLC. Nie chcę w żaden sposób ujmować Arce zwycięstwa, natomiast czy nie uważasz, że to w głównej mierze wasza zasługa, że daliście się otworzyć po prostu im w pierwszej kwarcie, nabrali pewności siebie i tak to wyglądało?
Znaczy to jest część gry. No. Arka na pewno egzekwowała swój atak bardzo dobrze i mają bardzo dobrych strzelców, mają bronie takie, które zawodników, którzy są znani w tej lidze od lat i wiedzą, jak grać w koszykówkę i wykorzystywali swoje najmocniejsze strony. I to tutaj, nie wiem, rozpatrywanie <clears throat> w tych kategoriach może być krzywdzące. Przede wszystkim no, musimy patrzeć na siebie, co mogliśmy zrobić lepiej. Mogliśmy dużo rzeczy zrobić lepiej, zarówno w obronie, jak i w ataku, więc to myślę będzie nasze takie główne skupienie w przyszłych spotkaniach i tak naprawdę już w środę mamy kolejne spotkanie, także mamy mało czasu, żeby się tak podreperować, ale zrobimy to i tutaj no, myślę, że to na sobie musimy się skupić.
Dziękuję bardzo. Michał, proszę.
Michał, na Radio Basket. Michał, chciałem ciebie zapytać o twoją dyspozycję. Czy ty się czujesz obecnie w optymalnej formie, czy ty, nie wiem, jeszcze odczuwasz jakieś trudy po Eurobaskecie? Jak byś zdefiniował swoją grę na ten moment?
Rozumiem, że po Eurobaskecie ciężko odczuwać trudy, w moim przypadku przynajmniej, ale nie wiem, ja gram najlepiej jak potrafię w danym momencie i nie patrzę na to, czy jestem w najlepszej formie, czy nie jestem. Wychodząc na każde spotkanie, daję z siebie 100%, jakkolwiek ile to 100% w danym momencie jest i no, przegrywając tak mecz, na pewno mogłem zrobić więcej, każdy z nas mógł zrobić więcej i będę dążył do tego, żeby grać coraz lepiej w kolejnych spotkaniach.
Dziękuję, Karol.
Michał, ja mam do ciebie pytanie, bo użyłeś takiego sformułowania, że zawiodły też elementy mentalne. Czy mógłbyś rozwinąć ten wątek?
No, mając na myśli elementy mentalne, mam na myśli to, że przygotowując się do meczu jest scouting, jest wiele rzeczy, które mamy egzekwować na boisku, a no jeżeli ich nie egzekwujemy w systemie obronnym, to są tak zwane dziury i potem z tego pojawiają się otwarte rzuty. I no, nasza, co było widać, obrona dzisiaj nie była najlepsza i to wynikało, bym powiedział, wydaje mi się, z tego, że nie byliśmy we właściwych miejscach tam, kiedy powinniśmy być. I oczywiście coś, co jest taką podstawą, elementem, no i przegrywając u siebie, już tracąc 108 punktów, ta agresja, wola walki od początku powinna być na dużo wyższym poziomie, bo no, w obecnej koszykówce to jest coś, co jest taki must have, czyli po prostu gra fizyczna, agresywna w obronie. A no, nie pokazaliśmy tego na pewno na tym poziomie, jakbyśmy chcieli.
Dziękuję.
Dziękuję, Michał, dziękuję za udział w konferencji prasowej. I trener Grzegorz Kożan, trenerze, oddaję głos.
Dobry wieczór Państwu. Na wstępie zacznę od gratulacji dla zespołu z Gdyni, który w pełni zmotywowany przyjechał dzisiaj od początku do końca. Naprawdę grał z energią. Wygrali mecz, zdobywając ogromną liczbę punktów, bo 108, tak jak tu Michał wcześniej wspomniał, Michalak stracony na swoim parkiecie. Więc tak naprawdę co zawiodło? Zawiodła w pierwszej połowie, w pierwszej kwarcie tak naprawdę spotkania od samego początku otworzyliśmy w bardzo prosty sposób strzelców, to o czym już Michał tutaj wspomniał i o co Państwo pytali. Mamy swój rodzaj obrony na sytuacjach off-screenowych tak zwanych, szczególnie tutaj mieliśmy upilnować Kubę Garbacza, natomiast wydarzyły się takie sytuacje od samego początku, w których gdzieś tam próbowaliśmy przecinać te zasłony, co nie jest jak gdyby naszym zamierzeniem, a oni skrupulatnie to wykorzystali, trafiając tutaj trzy trójki. Gdy już troszeczkę wróciliśmy do sytuacji, w której opanowaliśmy te trójki, to wpadła po ofensywnej zbiórce trójka otwarta, taka można powiedzieć piłka 50-50, której nie zebraliśmy. Ona nas troszeczkę tutaj może nawiąże do tego, co Michał powiedział, mentalnie jak gdyby puściła w dół, no bo wynik zaczął mocno rosnąć i jak już poprawiliśmy ten moment, w którym oni zaczęli rzucać te trójki, zaczęliśmy troszeczkę bronić lepiej na trójkach, to wkradły się znowu sytuacje 1 na 1 i to przed meczem, co uczulałem zawodników, że cwaniactwo zawodników, szczególnie tutaj Jarek Zyskowski czy Kamil Łączyński, że oni będą chcieli skrupulatnie to wykorzystać i dokładnie to się stało. Na początku otworzyliśmy trójki, a potem do tego Jarek Zyskowski swoim cwaniactwem dołożył minięcia, chociażby 1 na 1 sytuację i to powodowało, że cały czas szliśmy w dół. Mieliśmy bardzo trudno złapać dzisiaj rytmy. Ciężko było w ogóle znaleźć taki moment. Nie byliśmy zbyt płynni w ataku, szukaliśmy swoich okazji. Było też wiele sytuacji, w których próbowaliśmy jak gdyby zdobywać punkty indywidualnie. One były co prawda po akcjach, było kilka sytuacji, w których mogliśmy się trochę więcej piłką podzielić i na pewno będziemy musieli to poprawić.
Dziękuję, trenerze. Czekamy na pytania.
Marek Szubski, PTWLC. Trenerze, chciałem zapytać o Isaiah Muciusa. Czy to kolejny raz lider punktowy? Mam wrażenie, że robi na boisku co chce, rzuca kiedy chce, łamie zagrywki. Czy tak faktycznie przedsezonowe założenia były takie, że ten zawodnik będzie liderem drużyny?
Założenie przedsezonowe było takie, że na pewno będzie ważną postacią ofensywną. Tak jak już wcześniej wspominałem też w poprzedniej bodajże konferencji albo jakiejś rozmowie, że on wywalczył sobie tą pozycję na boisku w trakcie pre-seasonu. Bardzo dobrze wyglądał ofensywnie, zespół mu zawierzył, zespół mu zaufał i teraz po raz kolejny patrzymy w statystyki, ma 8 na 12 z gry. Jest to, ktoś powie, duża liczba rzutów, ktoś powie mała, natomiast ona jest na doskonałej skuteczności. Być może niektóre sytuacje wyglądają tak, jak byłyby niezaplanowane, bądź też byłyby złamane zagrywki, natomiast w sytuacjach, w których gramy w tranzycji, sytuacje typu 4-5 pick and roll, ma zielone światło na to, żeby atakować, koszt tych akcji jest dużo. W sytuacjach, w których ma jakieś przewagi 1 na 1, które chcemy wykorzystać. Dzisiaj też mieliśmy jakichś obranych zawodników do atakowania 1 na 1, to oczywiście to zielone światło jest, żeby to atakować i dokładnie on to robi. Okej, zdarzyły się pod koniec jakaś tam strata przy agresywnym drive'ie, no to się może zdarzyć w ferworze.
Dziękuję, Michał.
Michał Nagle, Radio Basket. Trenerze, chciałem zapytać o to, jak pan chciał wpłynąć i jak pan wpłynął na zespół w połowie meczu. Czy to była jakaś typowa rozmowa taka męska, czy jakieś inne założenia przedmeczowe nagle wystąpiły na drugą połowę, żeby zmotywować swój zespół? Jak to przebiegało?
Można powiedzieć, że dwojako. Pierwsza sprawa, że na pewno dużą liczbę błędów omówiliśmy sobie w szatni, tak? Czyli to wszystko, co się wydarzyło i jakie te błędy były i z czego wynikały. Zapytałem chłopaków, czy to jest po prostu, że jesteśmy trochę ospali i leniwi, czy po prostu nie możemy pewnych rzeczy zrobić. I będzie trzeba poszukać to na wideo, co było ostateczną przyczyną tego, jak my wyglądaliśmy, jeśli chodzi o tą naszą ospałość, tak to można nazwać, czy tą ilość dużą błędów. Natomiast na pewno w tym meczu próbowaliśmy kilku rzeczy, żeby zmienić, żeby odwrócić bieg tego spotkania. Daliśmy też obronę switch, daliśmy też mniejszą piątkę do tej obrony switch, natomiast nie mogliśmy przez cały czas złapać rytmu. No skrupulatnie dzisiaj Arka, jak gdzieś już coś mieliśmy, że dwie akcje zawiązaliśmy, to też jakieś czy 50-50 piłki gdzieś spadły też na ich stronę i naprawdę ciężko było dzisiaj.
Dziękuję, Karol.
Trenerze, dzień dobry. Ja pozwolę sobie zadać dwa pytania, jeśli można. Co trenera bardziej martwi po tym meczu? Tylko 15 asyst na tle 30 Arki, czy jednak obrona i strata 108 punktów?
Ten brak asyst aż tak bardzo jak gdyby mnie nie martwi, ponieważ na naszym systemie ofensywnym jest sporo takich zagrań, w których często mają zawodnicy otwarte drogi do kosza. Mogą Państwo obserwować, nie wiem, chociażby dzisiaj Justas Furmanavicius, który kilkukrotnie zaatakował do kosza i chcemy, żeby on te swoje jak gdyby indywidualne umiejętności wykorzystywał. Ja myślę, że te asysty też przyjdą z czasem, ponieważ my szukamy cały czas tej tożsamości takiej ofensywnej, w której możemy się podzielić piłką, więc tutaj ten brak asyst to, ja wiem, duża liczba punktów, brak asyst, ale to nie jest aż taki duży problem przy tej ilości punktów. Większym problemem niestety były te błędy defensywne, które dzisiaj popełnialiśmy i to, co było naszą ostatnio dosyć, że tak powiem, dobrą stroną, obrona pick and rolla i pomoce, to dzisiaj na pewno zawiodło i na pewno te sytuacje pomocy będziemy musieli mocno obserwować i zobaczyć, co tam było problemem. Gramy następny mecz z Brunszwikiem, który ma dwóch wysokich centrów. Jeżeli te pomoce nasze zostaną na takim poziomie, to też się mogą stworzyć problemy, więc na pewno będziemy chcieli ten element jak gdyby poprawić.
Jeszcze chciałbym zapytać o hierarchię w zespole, trenerze. Czy ona jest już ukształtowana, czy ona się kształtuje, to jest proces? No bo nie oszukujmy się, ma trener duże nazwiska w zespole. Jak jest z tą hierarchią i budowaniem tej pozycji poszczególnych graczy w zespole? Dziękuję.
Duży proces tej hierarchii, dlaczego musiałbym wrócić do pre-seasonu. W zupełnie innym składzie graliśmy pre-season, w zupełnie innym składzie jak gdyby występujemy. Mówię o braku i nieobecności Michała Michalaka i Elvara Fridrikssona. Wiedzieliśmy o tym, że to będą dwie jak gdyby jasne postacie tego zespołu i teraz pewna hierarchia się w czasie pre-season zbudowała z racji tego, że dwóch kluczowych zawodników dołącza troszeczkę później. Tak naprawdę grają jeden mecz sparingowy i teraz docieramy się poprzez te spotkania ligowe. To cały czas to, co powiedziałem wcześniej odnośnie tych asyst, tak samo odnośnie budowania ofensywnej hierarchii. Będziemy się tutaj docierać. Myślę, że Elvar Fridriksson, który wnosi dużą ilość energii, już pokazuje nam, że może być małym i w kierunku małego lidera, który na pewno będzie trzymał. Widać, że ma pewność gry i będziemy szukać kolejnych zawodników, którzy tą pewność z meczu na mecz będą dokładać.
Dziękuję, Michał. Tak, jeszcze proszę bardzo.
Trenerze, jeszcze chciałem zapytać o sytuację Kacpra Borowskiego, kiedy możemy się spodziewać jego powrotu do gry?
Kacper Borowski był gotowy już na to spotkanie. Decyzją trenera nie wystąpił na boisku. Jeszcze byliśmy ostrożni, zawęziliśmy rotację.
Marku, ostatnie pytanie, proszę bardzo.
Jak trener wspomniał właśnie, przyszły rywal, no, dwie siły, dwóch zawodników podkoszowych silnych posiada w zespole. Czy trener nie uważa właśnie, że brakuje, tak kolokwialnie mówiąc, siły podkoszowej troszeczkę zespołowi? Dzisiaj prócz asystą przegrano również deska. No było widać po prostu, że osamotniony nieraz był Mate Vucic z siłaczami podkoszowymi Arki.
Nie uważam tak. Uważam, że dzisiaj, jeśli chodzi o te podkoszowe sytuacje, to większym problemem były to, co wspomniałem już wcześniej, sytuacje z pomocy niż samych błędów chociażby naszych wysokich zawodników. Wręcz przeciwnie, zarówno Dawid i Mate, wydaje mi się, tak na gorąco oceniając, wykonali dobrą robotę na pick and rollach. Jeśli chodzi o małą liczbę zbiórek, to też przy takiej skuteczności Arki Gdynia ciężko, żeby w obronie coś było zebrać, więc na pewno automatycznie ta liczba zbiórek była mniejsza. Jeżeli byłoby więcej niecelnych rzutów, to wtedy moglibyśmy ocenić, jak ci wysocy zawodnicy pod koszem sobie na tej zbiórce poradzili. Pewnie też były błędy, będziemy musieli to jak gdyby przeanalizować i zobaczyć, bo zawsze to robimy, ale myślę, że nie było aż takiego dużego problemu z wysokimi.
Dziękuję bardzo, trenerze, za wszystkie odpowiedzi. Dziękuję Państwu. Dobranoc.